Myślę, że była to typowa walka trzecioligowa o punkty. Myślę, że sprawiedliwym wynikiem byłby tutaj remis. Zespół trenera Brzezińskiego stworzył sobie dwie sytuacje chyba w całym meczu, my jedną, więc sytuacji było mało. Niestety musimy przełknąć gorycz porażki, pierwsza porażka nasza w tym sezonie. Na pewno liczyliśmy tutaj na, na jakąś zdobycz punktową, a wydaje mi się, że byliśmy w stanie tutaj coś ugrać, no ale niestety no, jeden błąd zdecydował. Tutaj trener ma takiego zawodnika jak Radawiec w swoim zespole, który wie, co z piłką zrobić w takiej sytuacji i wykorzystał. No i niestety wracamy, wracamy z zerowym kontem do, do domu.
Po prostu cieszę się, że przede wszystkim doszli zawodnicy pauzujący za kartki Micek i, i kontuzjowany do tej pory Gaca. E, spodziewałem się trudnego meczu, no bo jak same wyniki Poniatowej w dotychczasowych kolejkach wskazują, e, nie przegrali meczu. Stworzyliśmy kilka sytuacji, mówię, szczególnie do przerwy takich, które powinny się skończyć bramką. Jakoś tak do tych sytuacji dochodziliśmy, ale brakło ostatniego tego podania albo tego strzału celnego i wszystko kończyło się na, na sytuacjach. Uczulałem chłopców w przerwie, że takie sytuacje mogą się zemścić. No i po prostu każdy zespół tutaj walczy przynajmniej o, o jeden punkt. Udało nam się bramkę strzelić. Uważam, że mój zespół odniósł zasłużone zwycięstwo. Chciałbym chłopców pochwalić za, mówię, nieustępliwość grę do końca. No i tak Turek w formie żartu powiedział, że po tym meczu utrzymaliśmy się w trzeciej lidze.
Na głowę!